Dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam,
Pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam. Jasnogórska Matko Kościoła, wzywająca nas do nawrócenia i pojednania, stajemy do apelu w Wielki Wtorek z błaganiem o Twoje wstawiennictwo u Syna Chrystusa, arcykapłana nowego i wiecznego przymierza, który daje pełnię życia.
Różne życie mieliśmy do tej pory. Nieraz tak bardzo daleko byliśmy od Boga. Ileż to razy doświadczaliśmy załamania, ile razy traciliśmy nadzieję. Być może wiele razy próbowaliśmy uporządkować swoje życie. Za każdym razem, gdy wydawało się, że stoimy, ponownie upadaliśmy. Chrystus, Książę pokoju, który wypełnia pokojem ponad wszelki rozum, nie ocenia nas i nie gorszy się nami, ale też wzywa, byśmy nie gorszyli się sobą i innymi. Nie musimy zmieniać innych, żeby być szczęśliwymi. Możemy ich kochać i być szczęśliwymi, kiedy On zmieni nasze serca. Nasza przewodniczko w wielkopostnej wędrówce, prowadź nas ku coraz głębszemu poznaniu Chrystusa zmartwychwstałego. Wspieraj w błaganiu z mocą, nawróć nas do siebie, Boże, zbawienie nasze. Zwłaszcza w tych czasach, kiedy praca nad sobą, post i umartwienie nie są w modzie, bo współczesny, zracjonalizowany świat, oczarowany doczesnością, cierpi na duchową krótkowzroczność. Nie dostrzegając wiecznych horyzontów, gloryfikuje doraźny sukces i płytkie szczęście. Bardziej liczy się efektywność, a czasem nawet tylko tanie efekciarstwo i to, żeby dobrze wypaść. Wspomagaj nas, abyśmy nie dali się pochłonąć doczesności, która sama w sobie nie jest złem, ale tylko wtedy, gdy jest mądrze przemieniana w wieczność. Chcemy bardziej wpatrywać się w Boże światło niż w ludzkie mroki. Pomagaj nam stawać na właściwym miejscu wobec Boga i trwać przy Chrystusie, źródle wody żywej, wytryskującej ku życiu wiecznemu, abyśmy uznając naszą słabość i niewystarczalność, umieli wprowadzać w dom naszego życia światło Bożego Słowa i nie zakrywać go korcem przyziemnych pragnień, przyzwyczajeń, ale ustawić na jedynym właściwym, to jest pierwszym miejscu.
Pośredniczko nasza, przynosimy przed Twój jasnogórski tron nasze problemy i troski. Z nami przybyły do Ciebie sprawy naszych rodzin, przyjaciół, znajomych. Matko Kościoła, zawierzamy Ci Kościół, Ojca Świętego Franciszka, biskupów. Pasterskie posługiwanie ludowi Bożemu wspieramy naszą stałą, pełną ufności modlitwą o światło Ducha Świętego. Wyrażając naszą bliskość i współczucie, łączymy się w bólu z katolikami Francji po spaleniu katedry Notre Dame w Paryżu i po ostatnich wielu aktach wandalizmu w tym kraju z pobudek antyreligijnych, gdzie palono kościoły, profanowano hostie, figury świętych i inne katolickie symbole. Katedra Notre Dame to miejsce duchowej łączności między narodem francuskim i polskim, co szczególnie podkreśla kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej, Królowej Polski, wraz z relikwiami świętego Jana Pawła II. Trzeba odbudowania wiary, która przetrwa każdy pożar. Módlmy się o pokój na świecie, zawierzamy naszą Ojczyznę, niech będzie wierna Bogu, krzyżowi i Ewangelii w realizacji jasnogórskich ślubów narodu i trwa zawsze przy Tobie. Ogarniamy modlitwą nasz pauliński zakon, wszystkich kapłanów, diakonów, osoby życia konsekrowanego, alumnów, nowicjuszy i kandydatów. Zawierzamy solenizantów i jubilatów, którzy obchodzą dziś imieniny, urodziny i rocznice. Wśród nich papieża seniora Benedykta XVI w dniu jego 92. urodzin, ojca Jerzego Tomzińskiego, Paulina, który dziś świętuje piękny jubileusz 75-lecia kapłaństwa. Ten czas, który upłynął tak szybko, został przez niego przeżyty w wierności powołaniu w zakonie Paulinów. Niech jubileusz naszego współbrata będzie dla nas wezwaniem do większej wierności naszej zakonnej tożsamości. Wybłagaj nam, Matko i opiekunko naszego zakonu, łaskę, aby każdy jubileusz był wezwaniem do dawania świadectwa, by był czytelnym znakiem, który zmusza nas i innych do zastanowienia, który niepokoi sumienia.
Zawierzamy pielgrzymów dnia dzisiejszego, wśród nich maturzystów z Żelechowa, z Liceum Ogólnokształcącego imienia Joachima Lelewela. Modlimy się za wiernych z Wadowic, przybywających co miesiąc na Jasną Górę, by każdego 16 dnia miesiąca dziękować Bogu za dar ich rodaka, świętego Jana Pawła II. Modlimy się za wszystkich życzliwych ludzi, ofiarodawców i dobroczyńców Jasnej Góry, wspierających to miejsce modlitwą i ofiarą, za nasze rodzinne parafie z ich duszpasterzami. Matko Miłosierdzia, modlimy się o ducha pokuty i dobre odprawienie rekolekcji wielkopostnych, o światło Ducha Świętego dla rekolekcjonistów, również za korzystających z posługi w konfesjonale i za spowiedników, zwłaszcza jasnogórskich spowiedników, pochylających się nad przybywającymi pielgrzymami. Razem ze słuchaczami i pracownikami rozgłośni radiowych oraz telewizji Trwam ogarniamy naszą modlitwą wszystkie intencje wpisane do Księgi Apelu Jasnogórskiego i te, o wymienienie których prosili nas pielgrzymi. Przedstawiamy intencje chorych, cierpiących, ich opiekunów, osób samotnych, zrozpaczonych. Ogarniając wszystkie nasze intencje, modlimy się na różańcu i rozważamy tajemnicę bolesną, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu, dziś po francusku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Ale nas zbaw ode złego. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, szczególnie tym, którzy bardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Nauczyciele od dawna potrzebują naszej modlitwy, tak jak duchowe choroby dotykają ludzi niezależnie od zawodu, tak i profesja nauczycielska narażona jest na wiele lęków i pokus. Ci, którzy mają pomagać w wychowaniu i uczeniu dzieci, sami często nie radzą sobie ze sobą. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy.
A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Księdza arcybiskupa Wacława, metropolitę częstochowskiego, prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Zdumiewa nas podwójny komunikat wynikający z tragedii pożaru katedry Notre Dame, że podobno ten pożar powstał przypadkiem. I drugi komunikat, że w miejsce katolickiej świątyni przy odbudowaniu będzie centrum spotkań kultur religijnych. Ale dziękujemy Bogu, że na pewno nie przypadkiem ocalała korona cierniowa jako najcenniejsza relikwia tego miejsca i ikona jasnogórskiej Matki Kościoła i relikwie świętego Jana Pawła II. Niech będzie Bóg uwielbiony. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Matko bolesna, Twe oczy zwróć i biednym dzieciom niedolę skróć. Ty wiesz, co boleść, co skargi szloch. Przed Tobą, Matko, korzę się w proch. Ty bowiem siedmiu doznałaś ran, kiedy na krzyżu konał nasz Pan. Całe Twe życie bolesna nić, Kielich goryczy musiałaś pić.
Bardzo gorąco dziękujemy za wspólną modlitwę, za wspólne trwanie przed cudownym wizerunkiem naszej Pani Królowej Matki Bożej Częstochowskiej. Pozdrawiamy wszystkich, którzy dziś osobiście pielgrzymowali na Jasną Górę, a Państwa oczywiście zapraszamy do tego, by pozostać razem z Radiem Maryja i telewizją Trwam. W telewizji już za moment serwis informacyjny, a w Radiu Maryja o godzinie 21:30, jak we wtorki, audycja dla małżonków i rodziców.
Szczęść Boże, Justyna Kędra, czas na informacje dnia. Zapraszam. Pożar, który wybuchł wczoraj wieczorem w paryskiej katedrze Notre Dame, został całkowicie ugaszony. Główna struktura świątyni została uratowana i zachowana. W pożarze ucierpiała polska kaplica. Uratowano jednak kopię obrazu Matki Bożej Częstochowskiej oraz relikwie świętego Jana Pawła II. Udało się uratować także najcenniejszą relikwię, koronę cierniową Pana Jezusa.
Katedra Notre Dame, symbol Paryża, Francji i chrześcijańskiej Europy. Na wyspie na Sekwanie stoi od 850 lat. Wczoraj wieczorem przed 19 to święte miejsce stanęło w płomieniach. Ogień wybuchł nagle, szybko zajmując iglicę, szczyt nawy poprzecznej, a następnie cały dach. Iglica zawaliła się.
Ça a pris feu, le temps que les pompiers interviennent, ça a pris un peu de temps, c'est normal parce qu'ils ont beaucoup de périphérie, ils ont fermé les périphéries pour la maison sécurité.
Wiatr i ogień cały czas zmieniały kierunek, potem zobaczyliśmy, jak dach się zawala.
W akcji gaśniczej brało udział 400 strażaków.
To jest tragedia dla Paryża i nie tylko Paryża, bo katedra jest najbardziej zwiedzanym miejscem kultu i pamiątką historyczną w Paryżu, nawet przed wieżą Eiffla. I dlatego też katedra, która jest właściwie sercem Paryża, jest duszą Paryża.
Mówi ksiądz infułat Stanisław Jeż z Polskiej Misji Katolickiej we Francji. Paryżanie są głęboko poruszeni.
Voir ça, j'ai regardé la télévision, j'aurais eu l'impression d'assister au décès d'un ami et ça me rendait hyper triste.
To strasznie smutne dla wszystkich, to strasznie smutne dla katolików, takich jak ja. I to jest coś, co przypomina nam o upadku dwóch wież w Nowym Jorku.
Et donc, en revanche, j'ai vu les lunettes ce matin pour constater les dégâts.
Ale tu nikt nie umarł. Na szczęście nie było żadnej ofiary śmiertelnej, ale trzy osoby zostały ranne.
J'ai quand même l'impression qu'il y a de l'espoir parce que
Osoby ranne to dwóch policjantów i strażak, którzy brali udział w gaszeniu pożaru. Struktura budowli i fasada zachodnia katedry zostały ocalone. Francuska telewizja pokazała filmy zniszczonego wnętrza kościoła. Relikwie i dzieła sztuki ocalone z katedry Notre Dame trafią do Luwru.
De Notre-Dame à partir vraisemblablement de vendredi matin.
Przeprowadzono niezwykłą pracę zespołową w celu zabezpieczenia najcenniejszych dóbr, w szczególności korony cierniowej i tunik króla Ludwika, które są bezpieczne w ratuszu.
A priori, il n'y a pas de dommages liés à l'incendie, mais plus éventuellement des dommages liés aux fumées. Et donc nous allons les transporter en sécurité dans les réserves du Louvre, où elles seront déshumidifiées et où elles seront protégées, conservées, puis restaurées.
Pozostałe skarby zostaną umieszczone w Luwrze dziś lub jutro, tak szybko, jak to możliwe.
Poinformował minister kultury Francji. Obrazy z katedry nie zostały zniszczone przez ogień, ale na pewno zaszkodził im dym. W Luwrze zostaną osuszone i odrestaurowane. Katedrę Notre Dame budowano 180 lat.
Porażające. Widok płonącej katedry Notre Dame łamie serce. Jest to zabytek jedyny w swoim rodzaju, jeden z pierwszych kościołów, pierwsza katedra, jedna z pierwszych katedr zbudowanych w stylu zwanym we Francji w średniowieczu opus francigenum, czyli w stylu gotyckim. Początek budowy to jest 1163 rok, kiedy to papież Aleksander III kładzie kamień węgielny. Ówczesny biskup Paryża Maurycy de Sully chce przyćmić wszystkie inne kościoły Francji.
Tak o tej niezwykłej świątyni opowiada historyk sztuki dr Arkadiusz Adamczuk. Pożar poruszył ludzi na całym świecie. Swoimi przeżyciami podzielił się prezydent Donald Trump.
It's a part of our culture.
To jest część naszej kultury, naszego życia.
It's a part of our lives. That's a truly great cathedral.
To naprawdę świetna katedra.
And I've been there and I've seen it, and there's no cathedral.
Ja tam byłem i widziałem.
I think I could say there's probably no cathedral in the world like it.
Prawdopodobnie nie ma takiej katedry na świecie. To straszny widok.
It's a terrible scene.
Swój żal z powodu zniszczenia paryskiej